Czas rozpocząć kolejny podcast Sprawa dla detektywa. Jako że rozpoczął się sezon wakacyjny, to tematy, które dzisiaj będziemy poruszać, w dużej mierze dotyczą właśnie spraw związanych z wakacjami. Naszym gościem jak zawsze jest detektyw Małgorzata Marczulewska. Serdecznie witam.
Dzień dobry.
Prezes zarządu Grupy Averto. Rozmawiamy na temat ucieczek z domów, bo to jest taki właśnie sezon, gdzie młodzi ludzie na gigancie zderzają się częściej niż w innych miesiącach roku. Pani detektyw, czy rzeczywiście tych historii jest bardzo dużo? Jeżeli jest ich dużo, to z czego one zwykle wynikają?
Tak, spraw tych jest dość sporo. Może nie powiedziałabym, że bardzo dużo, ale na pewno nie są to przypadki jednostkowe. Czas tych wakacji bardzo sprzyja ucieczkom z domu. Choćby nawet dlatego, że młodzi ludzie chcą gdzieś wyjechać, a rodzice nie mają czasu albo nie wydają zgody na wyjazd z kolegami. Też z drugiej strony dlatego, że nie chodzą do szkoły, nie mają natłoku obowiązków i po prostu wymyślają, co by tutaj zrobić, żeby się dobrze bawić. Ten rok już, który teraz mieliśmy, 2019-2020, niestety bardzo sprzyjał ucieczkom z domu, awanturom z rodzicami. Coraz częściej mieliśmy zgłoszenia, że dzieci biorą narkotyki. Wynikało to właśnie z przerw między szkołą. Najpierw zaczęło się od strajku nauczycieli, wtedy mieliśmy pierwszą falę taką, gdzie mieliśmy dosyć sporo zgłoszeń odnośnie ucieczek dzieci z domu. Druga fala nastąpiła, gdy zaczęły się przerwy szkolne związane z koronawirusem. Po tej pierwszej takiej fali, gdzie faktycznie wszyscy siedzieli w domu, zaczęły się ucieczki w momencie, kiedy ta gospodarka stopniowo zaczynała być odmrażana. Wtedy mieliśmy drugą falę ucieczek z domu. No i teraz zaczęły się wakacje. No i standardowo pewnie jak co roku już w wakacje, za chwileczkę będzie trzecia fala w tym roku, kiedy te dzieci w zwiększonej ilości będą z tych domów uciekać.
To jest tak, że ucieczki z domu pojawiają się wtedy, kiedy pojawia się jakiś problem w rodzinie, czy ucieczki z domu pojawiają się wtedy, kiedy nad dzieckiem nie ma tej, w cudzysłowie, czapy obowiązkowej, czyli konieczności chodzenia do szkoły albo konieczności wykonywania pewnych obowiązków?
Powody są różne. Jedną tendencję faktycznie zauważyliśmy charakterystyczną dla większości spraw, że te ucieczki są najczęściej wtedy, kiedy dzieci mają za dużo wolnego czasu. Czyli w przerwy wakacyjne, ferie, czas strajków nauczycieli, czas koronawirusa, kiedy nie było szkoły. Tych ucieczek jest faktycznie więcej i związane jest to z tym, że po prostu dzieci nie mają żadnych obowiązków. Wymyślają wtedy, jak tutaj sobie urozmaicić czas, gdzie można wyjechać, gdzie by można było pójść. Są ucieczki jednodniowe, bo na przykład rodzice nie zezwalają na uczestnictwo dziecka w jakiejś imprezie. Wtedy dziecko ucieka z domu, taką imprezę odbywa i wraca na drugi dzień do domu, tak jakby się nigdy nic nie stało. Są natomiast też ucieczki takie długofalowe, czyli gdzie dzieci uciekają na długi czas i te osoby dosyć ciężko znaleźć.
W wieku nastoletnim zdarzają się też ucieczki dziewczyn do chłopaków. Jest to związane często z tym, że takie 14-latki, 15-latki, 16-latki mają już swoich chłopaków. Rodzice nie pozwalają się z tymi chłopakami spotykać, ponieważ najczęściej to są już mężczyźni około 19-20 lat. I w związku z tym, że rodzice zakazują kontaktu tej parze, to kobieta decyduje się na ucieczkę z domu. Mało tego, w takich sytuacjach bardzo często pojawiają się zarzuty w stosunku do rodziców, tak? Nawet jeżeli ci rodzice takich czynności nie wykonywali, to córka zaczyna ich oskarżać o molestowanie, o przemoc fizyczną, o tortury emocjonalne. Pojawiają się zarzuty kierowane do prokuratury pod kątem oskarżeń rodziców, tak?
Kolejna sprawa, bo z tego, co pani mówi, wynika dość jasno, że mamy tutaj pewną mapę patologicznych zachowań rodzinnych. To znaczy, że jeżeli młody człowiek ucieka, to znaczy, że rozkład tej rodziny, rozkład relacji, rozkład pożycia musi iść już dość daleko. Czy może to jest zbyt daleko posunięta teza, bo niektórzy mogliby powiedzieć, że młodzi ludzie się buntują i to jest prawda stara jak świat.
Nie, nie, nie. To najczęściej jest tak, że ten bunt u tego nastolatka w stosunku do rodziców narasta naprawdę latami. Często jest tak, że rodzice nie potrafią się porozumieć ze swoim dzieckiem, nie rozwiązują problemów, tylko zamiatają je pod dywan na zasadzie jakoś to będzie, albo nawet nie chcą widzieć tego problemu, że ten problem istnieje. Dzieci popadają w narkotyki, w różnego rodzaju używki, popadają w złe towarzystwo, często starsze od nich wiele lat i ci rodzice nie wiedzą często, co zrobić, jakich metod użyć, żeby to dziecko wyprowadzić na prostą drogę. Jest to faktycznie bardzo trudne i ja najczęściej polecam uruchomienie sztabu psychologów, którzy będą w tej sprawie działać i doradzać, ponieważ tak naprawdę jak mamy taki okres buntu 14-latka, to poza metodami, próbami dotarcia do niego, żeby on zrozumiał, tak naprawdę tych metod mamy niedużo, no bo przecież nie zamkniemy 14-letniego chłopaka w domu pod klucz, nie będziemy go pilnować, tak? Albo nie będziemy przeciwko niemu stosować przemocy fizycznej czy psychicznej. Tutaj musimy znaleźć sposób dojścia. Ja zawsze też polecam takim rodzinom wypracowanie jakiegoś zainteresowania u dziecka, bo czasami dziecko nie potrafi samo zainteresować się czymś. Ja zachęcam, żeby ci rodzice postarali się to dziecko czymś zachęcić. Jak jest to sezon wakacyjny, mogą być jachty, jak jest to sezon zimowy, mogą być narty. Trzeba na pewno z tym dzieckiem spędzać czas i pokazać jemu, że są inne drogi i inne możliwości spędzania czasu niż pod blokiem z chłopakami picie piwa czy spożywanie narkotyków.
Pani detektyw, bo pewnie niektórzy się teraz zastanawiają, pod jakim kątem należy sprawdzać młodych ludzi, kiedy podejrzewamy, że no z naszym dzieckiem coś się dzieje niedobrego. No bo pewnie rodzice mają cały wachlarz rozmaitych pomysłów, tyle że pewnie z pani doświadczenia jest tak, że pewne działania rodziców podejmowane nieodpowiedzialnie mogą pewien bunt jeszcze mocniej podkręcać i mogą powodować, że ta ucieczka albo ponowienie ucieczki lub ponowienie zachowań niewłaściwych będzie jeszcze mocniej eskalowało.
Mhm. Powiem panu, że akurat pan poruszył ten przypadek bardziej skrajny, ponieważ naprawdę z doświadczenia, powiem przynajmniej ze spraw, które do nas trafiają, to są sytuacje, gdzie ci rodzice właśnie średnio tymi dziećmi się wcześniej interesowali. Oni do nas przychodzą na przykład już w sytuacji, kiedy już jest praktycznie na granicy albo często za późno, już dziecko jest na przykład uzależnione od narkotyków, tak? I na pytanie, dlaczego nie było reakcji wcześniej, rodzice albo mnie informują, że po prostu byli w pracy od rana do nocy, nie mieli kontaktu z dzieckiem, albo też po prostu starali się nie reagować, nie widzieć na zasadzie jakoś to będzie, tak? Okres takiego nastoletniego życia często w dzieciach wzbudza dużą agresję w stosunku do rodziców. I jakakolwiek większa kontrola ze strony tych rodziców powoduje u nich jeszcze większą agresję. Tak? Te nastolatki mają rodziców swoich jako największych swoich wrogów. Natomiast ja zawsze tym rodzicom doradzam, żeby na kilka dni usunęli się w cień i my sprawdzimy, co jest powodem takiego złego zachowania tego dziecka. Czy faktycznie ma złe towarzystwo, czy nadużywa jakichś używek, czy może ma jakąś dziewczynę, o której nie chce, czy chłopaka, o której nie chce rodzicom powiedzieć. Czasami jest taka sytuacja, że faktycznie dziecko się wstydzi powiedzieć o tym, że ma chłopaka, czy też dziewczynę, ukrywa to przed rodzicami, ponieważ rodzice brną do tego, żeby się dowiedzieć, gdzie ten nastolatek czy nastolatka chodzą, to robi się z tego ogromna afera, tak? Zupełnie niepotrzebnie. Na pewno trzeba sprawdzić, co kieruje tym nastolatkiem, dlaczego to zachowanie się zmieniło, a potem podejmować odpowiednie kroki, żeby to zachowanie zmienić.
Kiedy zazwyczaj rodzice przychodzą do detektywa z prośbą o weryfikowanie albo o sprawdzanie, jak zachowuje się dziecko, w kontekście zarówno ucieczek z domu, jak i ogólnie w kontekście tzw. podejrzanych zachowań niepełnoletniego?
Mhm. No właśnie przychodzą zawsze za późno, czy za późno, już bardzo późno. W sensie takim, że przychodzi na przykład matka i mówi, że syn ją bije pięściami po buzi. Jak długo to trwa? 3 lata.
Tak? Albo na przykład mamy teraz sprawę czterech dziewczyn, które matkę biją do tego stopnia, że wyrywają jej na przykład włosy z głowy, chodzi z odrapaną twarzą. To się nie bierze z tego, że one wstały wczoraj i zaczęły ją bić. To narasta latami. Jeżeli ktoś nie reaguje w odpowiedni sposób, nie podejmuje kroków przeciwko takiemu zachowaniu, to niestety, ale problem nie ginie, tylko narasta i eskaluje potem z dużo większą skalą.
Młody człowiek na gigancie, dlaczego to jest niebezpieczne?
No, powiem Panu, że niestety używki w naszych czasach są ogólnie dostępne. Ja sama znam kilka punktów, gdzie te używki najprawdopodobniej są sprzedawane. Takie punkty oczywiście zostają zgłoszone na właściwy komisariat. Jest możliwość, aby nastolatki kupowały zarówno papierosy, alkohol, narkotyki, dopalacze. Są miejsca, gdzie bez problemu jest to dostępne. Odbywa się to oczywiście w taki sposób, że nastolatkowie czekają przed danym miejscem, aż w środku nie będzie klientów, wchodzą, zostają zamykane na klucz drzwi, tam się odbywa transakcja i dopiero w momencie, kiedy transakcja się odbędzie, otwierane są drzwi sklepu i te osoby sklep opuszczają. Dlatego zdobycie informacji na to jest bardzo trudne. Natomiast są od tego odpowiednie organy ścigania, żeby tym się zajęły, żeby zdobyły odpowiedni materiał dowodowy i żeby postawiły zarzuty osobom, które dzieciom takie rzeczy sprzedają. Niestety jest tak, że rodzice często nie wiedzą, jakie są zachowania dzieci po narkotykach. Dlatego, że sami nie spożywali nigdy tych narkotyków i nie wiedzą, jaka to jest reakcja. Jeżeli dziecko przychodzi do domu, wyzywa ich, agresywnie się zachowuje, to oni nie wiedzą, czy to jest po prostu wynikiem efektu nastolatka będącego w wieku buntu, czy efektem narkotyków. Mamy sytuacje takie, że dzieci się naćpały i poszły do szkoły. I dopiero szkoła zareagowała, bo rodzice patrzyli z boku i nie reagowali na daną sytuację.
Wrócę jeszcze na moment, pani detektyw, do tego, o czym pani powiedziała przed momentem w kontekście zachowania młodych ludzi i tego, że czasami jest tak, że rodzice czekają wiele, wiele lat, zanim zgłoszą sprawę na policję, albo do psychologa, albo właśnie do detektywa. No bo pierwsza moja myśl też jest taka, że co się musi dziać w domu, żeby zdesperowany rodzic wysłał detektywa za swoim dzieckiem.
Najczęściej jest tak, że ci rodzice przychodzą do detektywa, kiedy faktycznie już sami rozkładają ręce i nie wiedzą, co zrobić. My staramy się tym rodzicom pomóc na wiele sposobów. Przede wszystkim sami prowadzimy obserwacje takich dzieci, żeby sprawdzić, gdzie leży problem, z czego ten problem wynika. Dodatkowo kierujemy tych rodziców na porady psychologiczne, żeby wiedziały, jak z takimi dziećmi rozmawiać, żeby wiedziały, w jaki sposób do tych nastolatków dotrzeć. Niestety, jeżeli jest już taki nastolatek daleko posunięty, jeżeli chodzi o spożywanie narkotyków, to często jest tak, że takiej drogi dojścia nie ma. Trzeba go albo umieścić w ośrodku, Albo poczekać po prostu, aż ten nastolatek osiągnie swoje dno. Bo tak naprawdę, żeby on przestał zażywać narkotyki, to on musi tego chcieć. I dopóki on sam nie zrozumie, że niszczy mu to życie, to on znajdzie sposób, żeby te narkotyki zdobyć i żeby je zażyć. Choćby nawet ucieczką z domu, tak? Takie osoby, dopóki nie osiągną swojego własnego dna, czyli nie wiem, nie odwróci się od nich rodzina, nie stracą znajomych, nie będą mieli pieniędzy, to takich zachowań będą nadużywały i narkotyków również. I dopóki taka osoba sama nie stwierdzi, że czas przestać, no to rodzice też są często bezradni.
Panie detektyw, dwa pytania ode mnie jeszcze, jeżeli chodzi o dzisiejszy podcast i jeżeli chodzi o kwestię młodych ludzi. Pewnie gdybyśmy tutaj zaprosili na rozmowę do nas rodziców i zapytali ich, drodzy rodzice, co według was jest powodem złego zachowania waszego syna czy waszej córki, to padłoby sformułowanie, no pewnie złe towarzystwo, albo pewnie Kasia wpadła w złe towarzystwo, albo nie podobają mi się koledzy Bartka, bo oni są tacy średni, a Bartek się zawsze dobrze uczył. Z pani doświadczenia, czy rzeczywiście jest tak, że otoczenie młodego człowieka w dużym stopniu wpływa na jego zachowanie? I czy bywa tak, że świetne dzieciaki w liceum, czy nawet w technikum, czy w szkole zawodowej, czy nawet być może na pierwszych etapach studiów wpadają w gorsze towarzystwo i to powoduje, że rodzice muszą dokonywać interwencji na przykład w agencjach detektywistycznych, żeby ustalić albo żeby wyrwać młodego człowieka z toru życia zmierzającego raczej w złym kierunku.
Mhm. Tak, właśnie dokładnie tak jak Pan mówi. My jesteśmy też od tego, żeby rodzice poznali prawdę i żeby mogli wyrwać to dziecko z tej całej sytuacji, w której on się znalazł. Natomiast wrócę tutaj do pierwszej części Pana pytania odnośnie tego, że przychodzą rodzice i często mówią, że mój syn czy córka to jest takie dobre dziecko, tylko wpadło w złe towarzystwo. A tak naprawdę w czasie naszych czynności często się okazuje, że właśnie to dobre dziecko jest najczęściej prowodyrem całych tych sytuacji. I według mnie dużym błędem rodziców jest to, że oni te dzieci pomimo wszystko bronią. Ja rozumiem, że to jest dziecko, natomiast dopóki oni sami nie zrozumią, że to dziecko jest winne, że to ono źle postępuje, to tak naprawdę nie będą uruchamiać odpowiednich kroków, żeby temu dziecku pomóc. Jeżeli chodzi o powody, to często też przychodzi do nas jeden rodzic i mówi, że na przykład rozwiódł się ze współmałżonkiem albo że jest w trakcie rozwodu i sytuacja w ich domu wygląda tak, że matka każe iść do szkoły, a tata mówi, jak nie chcesz, to dzisiaj nie musisz. I tak naprawdę brak jednego stanowiska rodziców i brak konsekwencji w ich poprawnym wychowywaniu tego dziecka powoduje, że to dziecko wybiera oczywiście tą drogę dla niego myśląc, lepszą. W sensie takim, że jak tatuś powiedział, że nie musi iść do szkoły, to on nie pójdzie. Pójdzie jutro albo pojutrze, albo jak mu się zachce. Tak? Mamy takie sytuacje, to nie są pojedyncze właśnie, że rodzice nie mają jednego stanowiska pod kątem wychowywania dziecka i to dziecko zawsze wykorzystuje tą stronę tego rodzica, którego zachowanie jest zgodne z jego myślą.
A jak często przychodzą do pani rodzice i proszą, pani detektyw, pani wejdzie na Facebooka mojej córki, albo pani wejdzie na Instagrama mojej córki i sprawdzi, co ona tam wypisuje i z kim ona ma kontakty, bo ja podejrzewam, że ona tam ma jakieś w internecie kontakty nieprawidłowe.
Bardzo często takie mamy zapytania i to nie tylko przy dzieciach, również przy zdradzających współmałżonkach. Nas się wszyscy pytają, czy możemy wejść na Facebooka, Instagrama, na wszystkie inne aplikacje typu WhatsApp i sprawdzić, o czym oni tam rozmawiają. Niestety nie, jest to w Polsce nielegalne i nie możemy się komuś włamać na konto internetowe i czytać jego prywatnych rozmów, tak? Natomiast jeżeli ktoś z kimś o czymś rozmawia przez Facebooka, to potem kontynuacja następuje na żywo, więc wystarczy taką osobę poobserwować i ustalić, z czego wynika to złe zachowanie, tak? Z kim się spotyka, co robi, o czym rozmawia.
A doradzałaby pani rodzicom, żeby po kryjomu gdzieś tam zaczaili się, aż dziecko wyjdzie z pokoju, na przykład wsiedli na laptopa albo przejęli telefon komórkowy i przeczytali korespondencję, jeżeli mają podejrzenie, że tam coś pada nieprawidłowego?
Generalnie nie, ponieważ uważam, że każdy ma granice swojej prywatności i nie powinni aż tak daleko się posuwać. Natomiast w sytuacjach, kiedy ta demoralizacja dziecka jest już daleko posunięta, bądź boimy się o na przykład naszą córkę, bo jest prawdopodobne, że nawiązała kontakt z jakimś starszym mężczyzną, wtedy jak najbardziej tak. Nie możemy tego robić każdorazowo, ponieważ nie może być tak, że zwykłego każdego nastolatka rodzice szpiegują komputer i czytają jego prywatną korespondencję. Nie, ponieważ jeżeli to wyjdzie na jaw, to dziecko od tych rodziców się odsunie. Pamiętajmy, że każdy ma prawo do własnych tajemnic, do swojego życia, również dzieci. Natomiast jeżeli ta demoralizacja jest już wysoko posunięta, czyli mamy dziecko, które nadużywa narkotyków dość intensywnie, mamy dziecko, które na przykład bardzo często ucieka z domu, mamy dziecko, które na przykład zauważyliśmy, że na jakichś portalach randkowych się loguje, na jakichś fikcyjnych kontach, bo do 18 roku życia z takich kont korzystać nie można, więc oni zakładają sobie konta fikcyjne, to wtedy jak najbardziej tak. To już trzeba zainterweniować, spojrzeć, co się z tym dzieckiem złego dzieje, żeby wiedzieć, w którą stronę trzeba tę reakcję uruchomić.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.